Co mówi obcy, gdy schodzi z górki? W końcu recenzja jakiegoś klasyka na tym kanale, ponieważ co prawda rzadko, ale jednak spływają do mnie pytania, kiedy omówisz właśnie klasyki kina grozy. Oczywiście kilka już było, natomiast Obcego jeszcze nie. A jest to film z całą pewnością, moi drodzy, wyjątkowy z kilku względów. Po pierwsze, ja uwielbiam horrory science fiction. Po drugie, ten film jest naprawdę genialny. Po trzecie, odpowiada za niego naprawdę uzdolniony twórca, czyli właśnie Ridley Scott na stołku tutaj reżyserskim. Zaznaczyć trzeba, że scenarzystą jest ktoś inny. O, ten właśnie pan, którego w tym momencie widzicie. No i tak naprawdę zanim przejdę do samego filmu i powiem o nim parę słów, chociaż ten materiał nie będzie jakoś szczególnie odkrywczy, no bo film ma swoje lata, jest z roku siedemdziesiątego dziewiątego i wszystko o nim zostało już powiedziane. Niemniej jednak nadal chcecie słuchać opinii, powiedzmy, czy właśnie recenzji o filmach z tamtych lat, mimo że właśnie, no tak jak mówię, tak naprawdę wszystko, co można było powiedzieć, zostało powiedziane, wszystko, co można było odkryć, zostało odkryte. Tak naprawdę wszystkie karty o obcym, myślę, już tutaj internet przemielił i popkultura też to uczyniła. Niemniej jednak postanowiłem się zabrać po raz kolejny za powtórkę chyba drugą bądź trzecią właśnie Obcego w wersji reżyserskiej. I właśnie mam Obcego również na Blu-rayu. I przyznam wam szczerze, że jest to jedyny Blu-ray, jakiego posiadam. Mam również trochę płyt na D V D, natomiast Blu-raya jako tako nigdy po prostu nie kupowałem, a ten się kiedyś trafił w jakiejś gazetce właśnie o Obcym, no i sobie zafundowałem, bo po prostu no nie był to jakiś kosztowny wydatek. Tutaj też widzicie pewnych towarzyszy. Mamy Alien Queen, która jest naprawdę, naprawdę dosadna, duża, to jest duży pop, duża figurka, oraz Obcego, który właśnie powstał na czterdziestolecie Obcego, bo tak ten film jest już aż tak stary, a nadal aż tak dobry, moi drodzy. Tutaj z odkrytą czaszką, ale to o tym parę słów później. W zasadzie nie z odkrytą, a z przezroczystą. Taka ciekawostka. A propos ciekawostek, no to właśnie zaprosiłem do tego odcinka gościa specjalnego. Tak naprawdę mogę chyba śmiało powiedzieć, że eksperta od serii, czy po prostu, nie wiem, uniwersum Obcego, ponieważ Krzychu jak nikt inny siedzi w tym i wie o Obcym pewnie wszystko. Na pewno dziesięciokrotnie więcej niż ja. Dlatego on zaserwuje wam w tym odcinku kilka ciekawostek. Krzychu również ma swój kanał, link do niego zostawiam wam w opisie. Możecie pooglądać u niego rzadziej odcinki, ale na przykład live'y, oczywiście włącznie z horrorami też. Na przykład ja kiedyś ogrywałem Alien versus Predator na streamach moich, tutaj na Galerii Horroru, na live'ach właśnie.
No i część z Was na pewno na tym streamie była i widziała. I teraz od razu zapowiadam właśnie przy okazji tworzenia tego materiału, bo to jest idealna okazja, że będę przechodził Obcego Izolację. Słyszałem, że jest to gra naprawdę, na której można się istnie po prostu zirytować, także będzie to świetna rozrywka dla widzów, bo wiem, że na pewno lubicie patrzeć na tego typu masochizm, czyli jak po prostu ktoś się wnerwia w trudnych gierkach, bo nie oszukujmy się, jest to trudna gra. Do niej mam też dodatki, bo ostatnio na Steamie była przecena za siedem złotych, była sama gra z dodatkami tam czterdzieści plus, plus jeszcze inne wersje tutaj Obcego, właśnie versus Predator, ale to już miałem, no i jeszcze Marines była, także tam full pakiet można było sobie naprawdę zafundować w tej przecenie. Obecnie, moi drodzy, robię też e, transmisję na żywo na Twitchu, także w opisie macie tutaj w przypiętym komentarzu link do mojego Twitcha, zaobserwujcie, bo tam też będzie sporo gier, natomiast te horrorowe, czy właśnie jakieś live'y tematyczne typu Q and A, czy jakieś rozkminy takie typowo właśnie pod tutaj kino grozy, one będą na YouTubie, natomiast na Twitchu będą inne rzeczy. Zaznaczam też, że jeżeli się okaże, że na Twitchu będzie dużo lepszy zasięg, bo obecnie jak to nagrywam, no to dopiero go rozwijam, no to być może i w przyszłości tam będą też horrory, dlatego warto go obserwować, śledzić i czekać po prostu na tego Obcego Izolację, w którego zagram, moi drodzy, w drugiej połowie maja. Dokładną datę będę podawał, także śledźcie mnie na Instagramie, Galeria Horroru, śledźcie mnie na Discordzie, na Facebooku, na YouTubie, wszędzie to na pewno się dowiecie i na pewno nie przegapicie. Żeby nie zaczynać od oczywistości, bo tak jak mówiłem o tym filmie, wiadomo już wszystko, no to może zacznijmy sobie właśnie od pierwszej ciekawostki a propos tego, że Obcy w filmie wygląda w ten sposób. Jednakże pierwotnie miał wyglądać trochę inaczej, no i właśnie tego tyczy się mniej więcej ta figurka. Oprócz tego, że mieliśmy oczywiście te czterdziestolecie, także teraz wspierający mojego kanału, streamer, czasami youtuber, do rany przyłóż człowiek, techbrain, Samarytanin, filantrop, ekspert od uwodzenia kobiet, <laughs> dobra, tego nie wiem, człowiek rezonansu, a dla obcych, hehe obcych, po prostu Krzysztof. Krzychu wam powie właśnie, dlaczego ten oto tutaj gościu ma przezroczystą czachę.
Okazuje się, że pierwszym konceptem ksenomorfa miała być półprzeźroczysta osoba. Tak naprawdę wszystko na ten temat możemy zobaczyć w koncept artach, które pojawiają się w komiksach oraz e, w popie, w Vinyl Pop, no wiecie, taka figurka, na czterdziestolecie franczyzy.
Skoro już wiecie, to ja przez chwilę pozanudzam was moją opinią, a kilka ciekawostek jeszcze będzie oczywiście w międzyczasie. Obcy opowiada o obcym, to też jest niesamowite odkrycie, mi się wydaje. Mamy oczywiście tego ósmego pasażera Nostromo, to jest akurat polski tutaj tytuł, natomiast Obcy, wiadomo, tłumaczenie z oryginalnego z Alien, no to chyba tutaj żadnych niespodzianek, taka banalna informacja na start. W reżyserii, tak jak mówiłem, Ridley Scotta, no i z bohaterką Ripley, która tak naprawdę no, przez wiele tych części będzie się przewijała, ponieważ tak naprawdę na przestrzeni tych dwóch godzin tej wersji reżyserskiej stanie się ona główną bohaterką, ale już kolejnych części, no i przede wszystkim, tutaj zaznaczam, że rzesza spoilerów, będzie jedyną ocalałą właśnie Nostromo. Także Nostromo przewoził po prostu jakiś towar, natomiast miał też ukrytą misję, o której tak naprawdę nie wiedzieli Nikt nie wiedział, moi drodzy. No, członkowie załogi po prostu nie byli o tym poinformowani i tak naprawdę mieli na statku właśnie cyborga, co jest jednym z najlepszych twistów fabularnych w ogóle w tym filmie, bo faktycznie jak za pierwszym razem to oglądałem, no to to było takie wow, bo to, że ten film był przełomowy, ponadczasowy, ponad skalę w ogóle w tym siedemdziesiątym dziewiątym, to chyba mówić o tym nie muszę, że dostał Oscara zdecydowanie zasłużonego za efekty specjalne, że miał jeszcze nominację bodajże za scenografię i inne pomniejsze nagrody i nominacje, no to też o czymś świadczy. Ridley Scott sam powiedział, że, że jak powstały właśnie D V D, no to tak naprawdę coś tam musiał lekko zmienić, lekko podrasować, żeby no jakieś tam, nie wiem czy nie, niekoniecznie błędy, ale jakieś poprawki nanieść po prostu um, na tę wersję filmową i poprawił ten film dwa bądź trzy razy, także obecna wersja jest minimalnie tam zmodernizowana, natomiast to nie były jakieś rażące błędy czy rzeczy, które trzeba było wycinać, także do dzisiaj myślę, że to robi wrażenie, wywiera wrażenie i że te efekty cały czas po prostu mm, robią kapitalną robotę. Porównałbym tutaj tematycznie zupełnie innego coś, mm, zaburzyłem składnię zdania, ale taka joda. Natomiast jeżeli chodzi o odniesienie do, do Egzorcysty, bo moi drodzy, no w Egzorcyście też te efekty do dzisiaj się trzymają, są świetne i Egzorcysta nie ma sobie równych, jeżeli chodzi o teraz horrory o opętaniach. Obcy nie ma sobie równych, jeżeli chodzi o horrory science fiction. I tak naprawdę dla przykładu jeszcze taki Poltergeist, czyli Duch, też nie ma sobie równych, jeżeli chodzi o jego właśnie tematykę. Także, no moi drodzy, Obcy po prostu jest tego typu filmem, który można oglądać i oglądać w nieskończoność. Ciekawostka numer dwa, Expecto Patronus.
Kiedy Dan O'Bannon tworzył e, scenariusz do Obcego, tak naprawdę Obcy miał nazywać się Star Beast. Scenarzysta nienawidził tej nazwy, tak B T W, ale podczas jednej z sesji wieczornych do pisania scenariusza pisał oczywiście dialogi postaci na temat tego, jak ten obcak mógłby na nich wyskoczyć. I w końcu pomyślał troszeczkę, hmm, obcy, to dobrze brzmi w sumie, no nie? Takie obcy, Star Beast, obcy, yeah boy! I to wygląda w ten sposób, że właśnie dzięki temu zamienił nazwę Star Beast na Obcy i dodatkowo można powiedzieć na ten temat to, że lubił tą nazwę, bo to jest zarazem i przymiotnik, i rzeczownik, co może w sumie nigdy nie wytłumaczył, o co chodziło, ale po prostu z tego samego powodu polubił tą nazwę.
Wspomniałem wcześniej, że Nostromo miał po prostu przewieźć towar z jednego miejsca, z punktu A do punktu B, natomiast odebrali pewien sygnał z jakiejś em, niewielkiej bodajże planetoidy, no i akurat tak się okazało, że po prostu tam lądują, no i oczywiście natrafiają tam na obcą formę życia. No i nieposzanowanie tutaj procedur przez które tak naprawdę ta obca forma życia dostaje się na pokład statku, no i niestety wszystkich oprócz właśnie Ripley morduje, no i oprócz kotka, to jest ważne. Zaraz jeszcze do kotka też nawiążę. No, ale tak naprawdę było to wszystko jedną wielką intrygą, ponieważ ten nasz cyborg cały czas, ten naukowiec właśnie, chronił po prostu tego obcego, bo to była właśnie ta ukryta misja, o której nikt nie wiedział, przywieźć tę formę życia i najprawdopodobniej no, ta cała firma, która za tym stała, korporacja, pewnie chciała tego użyć jako broń, nawet się o tym w filmie wspomina. No i właśnie co do kota, to za chwilę jeszcze jedna ciekawostka. Natomiast ym, właśnie, kto był ósmym pasażerem Nostromo, moi drodzy? No bo aktorów, w zasadzie bohaterów tutaj było e, siedmioro. Teraz, czy ósmym był obcy, czy ósmym był kot, bo teoretycznie to można by powiedzieć, że nawet było w takim razie dziewięć. Jednakże kot to kot, kot to zwierzę, natomiast obcy, dobra, powiedzmy sobie, obca forma życia, nie jest to człowiek, ale grany przez faktycznie człowieka, przez aktora, to był po prostu kostium, dlatego tutaj bardziej można mówić, że to faktycznie chodziło o obcego, no i wiadomo, że o niego chodziło, ale tak żartobliwie zawsze do tego kota tutaj sobie nawiązuję. Także właśnie a propos kota, no to teraz posłuchajcie jedną, no właśnie dosyć interesującą rzecz.
Niektóre role suportujące tak naprawdę grają zwierzęta, ale czasami nie chcą współpracować. Tak samo było z kotem, który grał, no kurwa, kota <laughs> w filmie Obcy. I trenerzy nie umieli tak naprawdę zmusić kotka do okazania strachu, agresji oraz tego innych tego typu rzeczy, emocji na widok ksenomorfa. I po prostu postanowili go oszukać. Na plan przyprowadzono żywego, prawdziwego owczarka niemieckiego, który był ukryty za kurtyną. Jak kamery ruszyły do produkcji, powoli, ale potem zajebiście szybkim ruchem, taśma poszła do góry i odsłoniła owczarka dla Kitku. I Kitku zaczął syczeć. I ten efekt mamy ukazany w filmie jako syczenie e, kotka na ksenomorfa. Jak widzicie, z takimi sposobami można łatwo zmusić zwierzęta do współpracy.
To, co mnie niezwykle intryguje w filmie Ridleya Scotta, to fakt, że mamy tutaj bohaterów, którzy nie są jakimiś super mocno rozwijanymi postaciami, nie ma między nimi rzeszy dialogów, nie ma tak naprawdę ogromu scen, które byłyby w stanie każdą z tych postaci dobrze rozwinąć i poświęcić im odpowiednią ilość czasu. Wtedy ten film trwałby ze cztery godziny. Pierwotna wersja na pewno trwała dłużej niż te dwie godziny. W każdym razie nie musiał nawet tego robić. Dlaczego? Dlatego, że te postacie mają tak dobrze zarysowane charaktery. One są naprawdę mocno kontrastowe, przez co każdy jest inny. Każdy jest wyrazisty nawet niezależnie od tego, ile dialogu dostaje dana postać. Mam wrażenie, że tutaj była dosyć równa ta, taki balans w zasadzie tego wszystkiego, właśnie zachowania tych postaci, że Nie było tak, że nawet jeżeli ktoś tam rangą był niższy, czy mniej ważny teoretycznie, bo tutaj wszyscy są ważni, bo jednak latają <laughs> statkiem po kosmosie, jak ktoś coś schrzani, to będzie jedna wielka dupa, ale tak naprawdę te postacie nie odskakiwały gdzieś tam na trzeci, dziesiąty w cudzysłowie plan, tylko po prostu one były w ten sposób napisane, w ten sposób wyraziste, że każdy miał znaczenie, każdy interesował, no i każdy był właśnie swoistą, wyrazistą, charakterną postacią, a nie było tak, że na przykład jedna postać się czy dwie mocno wybijają, a reszta jest taka nijaka, już się kompletnie tych postaci, wiecie, nie pisze, nie rysuje i one są takie mało angażujące, o, w ten sposób to nazwę. Nie, właśnie Obcy to, to robi bardzo dobrze, zarówno scenariuszowo, jak i reżysersko tutaj. No ale niepodrabialny klimat, bo to jest największa moim zdaniem zaleta tego filmu, bo był czymś przełomowym, czymś świeżym. Ma piękne, wspaniałe zdjęcia, ruchy kamery subtelne, powolne. Tutaj wszystko dzieje się w swoim właśnie odpowiednim tempie. Nikt go celowo nie narzuca, żeby było to za szybko, dynamicznie, bo przecież ma być tutaj też jakaś akcja. Ona będzie w swoim czasie, ale do tej pory wszystko jest rozgrywane po prostu, no powiedziałbym wręcz, że tak z perfekcyjną precyzją, aż do tego wielkiego wybuchu tak naprawdę w finale.
Muszę się napić. Alkoholu dajcie mi lodo.
Akcja dziejąca się w kosmosie, ta niepewność, co się tam wydarzy, soundtrack właśnie, bo muzyka tutaj jest oczywiście fantastyczna, kolory, barwy, no tutaj wszystko kumuluje się w taką jedną, prawie że perfekcyjną całość, bo nie uważam tego filmu za idealny, ale uważam go za naprawdę, naprawdę świetny. No to mamy takie kombo wszelakich czynników właśnie, wszelakich aspektów i tych składników, jakie można w jednym filmie po prostu wymieszać, że tak naprawdę nie ma praktycznie żadnych wad. Nie ma takiej kuli u nogi, która by gdzieś tam ten film nam rozbijała i po prostu w jakimś aspekcie by kulał, a w innych byłby lepszy. Nie, mam wrażenie, że każdy pracuje tutaj aspekt po prostu należycie. Oczywiście nie jest to film dla każdego, bo po pierwsze nie każdy lubi klasyki, po drugie nie każdy lubi horrory science fiction, jakieś obce kosmosy i cuda na kiju inne. Niemniej jednak, jeżeli już się w to wgryziecie i to jest w waszym klimacie, ogląda się to, moi drodzy, kapitalnie, także na pewno tutaj zdania będą podzielone, nie wszyscy będą fanami Obcego, może lubicie inne klasyki, może żadnych. Niemniej jednak ci, co podziwiają powiedzmy ten film tak samo jak ja, czy są jego fanami, no to na pewno tutaj zrozumiecie doskonale moje odczucia i moje zdanie z waszym pewnie w sporej mierze się po prostu pokryje.
Rasa Malakak znana jako Ozjanie albo piloci, albo najbardziej popularnie space jockeyowie oraz e, inżynierowie. Jest to rasa humanoidalnych skurwysynów, którzy tak naprawdę stworzyli ludzkość. Możecie zobaczyć to w filmie Prometeusz. I mamy do czynienia z tą rasą po raz pierwszy właśnie w filmie Obcy. Jak mamy scenę z olbrzymim właśnie inżynierem, który tak naprawdę jest w swojej komorze nawigacyjnej i w ogóle takie, może to tak nazwać. To nie jest akurat ważne. Ważne jest to, że nie było pomysłu, co zrobić z atrapą tego Inżyniera nie było pomysłu, co z nią zrobić po kręceniu filmu, ale tak naprawdę problem naprawił się sam. Do tej pory nie wiadomo, kto to zrobił, ale jeden z członków ekipy lub obsady zostawił zapalonego peta na pieprzonej makiecie konstruktora. I co się stało? Spłonęła! Problem naprawił się sam. Tutaj jest rada dla was wszystkich. Jeżeli macie peta, nie zostawiajcie go na możliwie do podpalenia rzeczy, bo wiecie, może spłonąć. Blooper! <laughs>
Oglądając ten horror, miałem tak naprawdę do zarzucenia mu dwie rzeczy. Pierwsza to, dlaczego ten naukowiec wpuszcza właśnie e, tych ludzi na pokład, wiedząc, że jakaś obca forma życia z nimi tutaj wparuje razem na statek i no przecież nie może tak być, wbrew procedurom to jest, powinni być na kwarantannie odizolowani. To się później wyjaśnia, że po prostu to była ustawka tak naprawdę i właśnie ten robot, tak naprawdę ten android, no wpuścił ich tam celowo, więc to się wyjaśniło, czyli tego zarzutu już nie mam. Ale jeden mam, który się tutaj nie wyjaśnia, natomiast można się doczytać, um, można taką informację zdobyć. Jakim cudem kilkadziesiąt minut powiedzmy upływu czasu w filmie, bo na ekranie mija pięć do dziesięciu minut, a w filmie podobno tam może i do dwóch godzin, ale to i tak jest mega duży przeskok, że obcy z takiego małego siurka, moi drodzy, który dopiero tam wybiegł sobie z tego żołądka, pobiegł po tym stoliku w długą, nie? I oni go szukają, no to po chwili raptem w kolejnej gdzieś zaraz scenie już jest przerośnięty, ogromny obcy. I można się zacząć zastanawiać, what the fuck just happened here? Ale Bat właśnie, Bat Krzychu wam powie dlaczego, bo tak, to można wyjaśnić, to ma nawet swój sens, tylko po prostu w filmie się o tym nie mówi, dlatego można wytykać mu to jako błąd, ale jeżeli się zagłębimy, dowiemy się dlaczego tak było, no to, no to już inaczej się na to patrzy. Plus wydaje mi się, że po prostu e, tam brakuje jakiejś sceny, tam coś zostało wycięte, właśnie to się będzie tyczyło ciekawostki, którą usłyszycie za chwilę. Gdyby chociaż jedna scena tam była więcej, że na przykład ten obcy em, poszedł do jakiejś spiżarni i zaczął żreć. I, I to już by nam zasugerowało, że aha, może po prostu szybko rośnie dzięki jedzeniu, może ma jakąś tam inną przemianę, nie wiem, materii czy czegokolwiek i, i tak to działa, bo to jest obcy gatunek, nie musi się zachowywać tak jak my, że rośniemy kilka lat. Cokolwiek, ale nie, po prostu właśnie jest dosłownie chwilę po tym, jak jest malutki, jest taki ogromny, a dlaczego się tak dzieje, no to posłuchajcie.
Z początku ludzie oceniający film wytykali zajebiście szybki wzrost ksenomorfa jako błąd. Potem okazuje się w książkach, że tak nie jest. Okazuje się, że Chestburster może stworzyć z dowolnej materii pokarm i dzięki temu przyspieszyć swój y, proces wzrostu, ale jest jeszcze jeden fakt. W niektórych źródłach, one nie są stuprocentowo pewne, od razu to zaznaczam, ale niektóre źródła podają fakt, że nawet bez pokarmu Chestburster w ciągu ośmiu do dziesięciu godzin może osiągnąć stadium pełnego, zdrowego i dorosłego nie, użytkownika, kurde, nie użytkownika, osobnika.
I tak naprawdę to sprawia, że ksenomorfy są to jedne z najstraszniejszych potworów w historii filmu. Ridley Scott chciał odwzorować jak najlepiej reakcję swoich aktorów podczas tej sceny, ponieważ to miał być taki moment zapoznania widowni z obcym, więc postanowił w pewnym sensie walnąć dla obsady pranka. Jedyną osobą, która wiedziała na temat tej sceny, był tylko i wyłącznie John Hurt, który grał tak naprawdę e, ciało dla Chestburstera, no nie? I to wyglądało w ten sposób, że odegrał swoją rolę tak zajebiście, że żaden z członków ekipy, oczywiście poza samym reżyserem, Hurtem oraz operatorami kamer, nie wiedzieli, kompletnie nie ogarnęli, że są kręceni. To zadziałało na nich w ten sposób, że część ekipy po prostu wyszła z planu i nie chciała z nikim rozmawiać. Więc możecie pomyśleć, jaki impact emocjonalny miała na aktorach ta scena i jaki impact mogła wywrzeć na widzach. Dodatkowa informacja na temat samego Chestburstera jest taka, że był on tak naprawdę inspirowany pewnym choróbskiem, można to tak nazwać, głównego scenarzysty O'Bannona. I teraz przeczytam tą nazwę, bo jest dosyć pojebana. Choroba Leśniowskiego Korna. <laughs> Polega mniej więcej na tym. Tutaj cytat. Choroba objawia się bulgoczeniem w jelitach, jakby coś chciało za wszelką cenę wydostać się na zewnątrz. Czyli możecie porównać sobie tą chorobę z tym, że Chestburster, kurde, chce wam rozwalić klatkę piersiową.
No to skoro wszystko już wiecie, to ja tylko grzecznie sobie na koniec tutaj podsumuję. Ode mnie Alien, czyli Obcy ósmy pasażer Nostromo, otrzymuje zasłużoną dziewiątkę sercem. Uważam, że jest to film rewelacyjny, do którego chcę wracać naprawdę wiele, wiele razy i nie mam już nic do dodania, bo nic spektakularnego w tej recenzji, moi drodzy, nie wymyślę, nie odkryję czegoś, co nie zostało przez te czterdzieści lat jeszcze odkryte. Tak naprawdę wszystko wiecie, to była moja krótka opinia, plus mam nadzieję mm, fajne ciekawostki, które tutaj wam się em, pewnie spodobały, no bo fajnie rozszerzają w ogóle kontekst całej tej tutaj wypowiedzi właśnie mojej, także miło było tutaj Krzycha zagościć, zaprosić. Dziękuję tutaj oczywiście też za dogrywki, za pomoc w ogóle w zrealizowaniu tego materiału. No i oczywiście, tak jak mówiłem, link do kanału Krzycha znajdziecie w opisie, czy tam ewentualnie na Instagramka możecie wpaść. Taka sama w sumie nazwa, moi drodzy, właśnie jak na YouTubie. Także pamiętajcie o tym, że będę ogrywał Obcego, będę izolację ogrywał, dodatki, będę ten później Marines też próbował, zobaczymy jak to wszystko wyjdzie. Także odpalcie koniecznie dzwonek na moim kanale do subskrypcji, a jeżeli jeszcze jej nie macie, to wiecie co zrobić. Śledźcie Instagrama, bo tam zawsze na bieżąco info, stamtąd najłatwiej się ze story dowiedzieć po prostu. Twitcha również, również gorąco polecam, bo warto po prostu zaobserwować. Także stamtąd się dowiecie wszystkiego, co po prostu trzeba, żeby nie przegapić, bo myślę, że na live'ach z tego Obcego będzie po prostu, moi drodzy, sielanka, będzie jazda bez trzymanki i na pewno wielokrotnie się wkurzę i polecą brzydkie słowa. Także zachęcam, zachęcam naprawdę do obserwowania.
A na dzisiaj ja się po prostu z wami żegnam. A na lepsze zwieńczenie tego materiału łapcie jeszcze resztę ciekawostek, tych, których nie udało mi się umieścić w kontekście tego, co mówiłem wcześniej, no to dostaniecie teraz właśnie je na sam koniec.
O ja pierdolę. <laughs> To się wytnie w postprodukcji. Gwiezdne Wojny mają czwartego maja. May the Force be with you. Powrót do przeszłości ma dwudziestego pierwszego, jak dobrze pamiętam, października roku dwa tysiące piętnastego. I te dni są odwzorowywane jako dni tych e, uniwersów. Obcy też ma swój dzień. Jest to bodajże dwudziestego szóstego kwietnia, dobrze mówię? Tak, dwudziestego szóstego kwietnia. I na czym to polega? W angielskim formacie, jeżeli zapisuje się datę, to wpierw daje się bez zera miesiąc, potem dzień. I e, tak naprawdę pierwszy obcy został znaleziony na księżycu pewnej planety, który nazywa się L V czterysta dwadzieścia sześć. Angielskim formatem, zapisując dzień dwudziestego szóstego kwietnia, będzie to cztery kropka dwadzieścia sześć. Reszty możecie się domyśleć. Dlaczego właśnie dwudziestego szóstego kwietnia jest dniem obcego.
W komentarzach koniecznie podzielcie się swoimi wrażeniami, jak właśnie wy odbieracie Obcego, czy lubicie, czy nie, czy wam się podobał, czy wracacie do niego, jak się zapatrujecie właśnie na ten klasyk kina grozy i też jeżeli chodzi o dalsze produkcje właśnie o serię Obcego, później te po dwutysięcznym, no to jasne, też w swoim czasie na kanale omówię. Raczej nie zadawajcie mi miliona pytań kiedy, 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 kiedy konkretna produkcja, jakiej daty, bo ja nie znam tych dat, po prostu jak <laughs> powtórzę, to omówię. Nie, nie mam rozpiski na najbliższy rok z każdą, wiecie, rozpisaną datą do każdej konkretnej produkcji, bo tych pytań dostaję masę, ale obiecuję, że reszta serii również się pojawi. Także ode mnie to wszystko, trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Tubisie mówią papa, Krzychu też wam pomacha. No i trzymajcie się, cześć.